Witam szanownych widzów. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować Gagarina M sześćdziesiąt dwa dwanaście czterdzieści jeden i oraz wagony samowyładowcze Fals P T K I G K Zabrze. No to przechodzimy do prezentacji. Od razu powiem, że Gagarin został zakupiony w wersji oryginalnej, czyli od Roco. Założony tutaj jest prawdopodobnie dekoder dźwięku od Zimo. Od razu powiem na wstępie, bo już patrzałem i testowałem, nie można wyłączyć czerwonych świateł. Także jak ktoś chce kupić z tym dekoderem, to od razu mówię, nie ma też yy, świateł manewrowych, ale ja se później rozbiorę innego Gagarina, w którym mam dekoder, gdzie można wyłączyć światła i zobaczymy, jak to wygląda. Czerwone oczywiście. Nic, to pokazuję. Tak się prezentuje. Moim zdaniem bardzo ładnie się prezentuje. P T K I G K, spółka z o o Zabrze. Z tyłu są wagony samowyładowcze. Do nich już posiadam od razu wkłady węgla od Mateusza z Wrocławia. Prawie wszystkie wkłady, jakie posiadam do swoich wagonów, to mam od Mateusza z Wrocławia. Polecam. Super dopasowane, zrobione. Nic, zobaczmy, jakie są tutaj u niego funkcje. F zero światła, biało-czerwone. Także widać teraz białe. Zatrzymamy.
Czerwone. Tak jak mówiłem wcześniej, nie idzie wyłączyć czerwonych. Ok, F jeden, włączenie silnika. No to włączamy. Zobaczymy, jak gada. F dwa sygnał. F trzy kolejny sygnał. Pod F cztery gwizdek konduktora. Zobaczmy, co mamy pod F pięć, bo nie mam listy przy sobie, także będziemy zgadywać od razu razem. Pod F pięć jest sprzęglanie, rozprzęglanie. Co jest pod F sześć? Nie wiem, nic nie widzę. Pod F siedem też nic nie widzę. Pod F osiem chyba sprężarka się załączyła. Wyłączmy w takim razie silnik na chwilę. Pod F osiem. Co to jest? Nie wiem, co to jest. Jeszcze zobaczymy pod F sześć. Nic. Pod F siedem. Nic. Pod F dziewięć. Nic. F dziesięć. F dziesięć.
F dziesięć zapaliła się kabina z drugiej strony. F jedenaście na pewno będzie z drugiej strony kabina, tak, zgadza się. F trzynaście. O, właśnie wyłączyło światła. Zobaczcie, zrobię na drugą stronę i też nie ma nic. Także tego nie rozumiem w tym dekoderze. Wyłączę trzynaście, F trzynaście i pojawiają się światła. Myślałem, że to wyłącza czerwone światło, ale niestety z dwóch stron wyłącza. F czternaście, zobaczmy, co jest po F czternaście. F piętnaście. O, oświetla się przedział maszynisty. Już podjeżdżam bliżej. Zobaczymy, czy będzie widać. F piętnaście. Jest, widać coś tam. Wyłączam, dobra. Pod F szesnaście co się kryje? Sygnał. Pod F siedemnaście nie ma. Coś jest, czy nie ma? Nic nie ma. F osiemnaście. Następny sygnał. F dziewiętnaście. F dwadzieścia. Zaciągnięcie i prawdopodobnie <clears throat> i, i zwolnienie hamulca ręcznego. F dwadzieścia jeden. Drzwi. Zamykanie drzwi. F dwadzieścia dwa. Powietrze sprężone. F dwadzieścia trzy. Nie ma nic. F dwadzieścia cztery. Nie ma nic. To jest tylko do F dwadzieścia dwa. Nic, odpalamy maszynkę, silnik, no i zobaczymy, jak to jedzie na tym dekoderze. Bo zaraz będziemy zmieniać na inny. Kółeczko zrobimy.
No nawet w miarę jeździ. Mam cztery jeszcze z Roco Gagariny i one <clears throat> przerywały mi zawsze tu na tej mojej makiecie. Dawno nie y, czyściłem torów. Na razie ok, no zobaczymy. Tam delikatną miałem poprawkę zrobioną w, w tamtych y, Gagarinach. Troszeczkę lepiej jeżdżą, ale przerywałem czasami. A ten zobaczymy, na razie nie przerywał. Nic. Zmieniam dekoder. Właśnie pokażę Wam, jaki to był dekoder. Zakładam z opcją wyłączenia czerwonych świateł z tyłu. Podpinam wagony. Zakładam do nich wkłady z węglem od Mateusza z Wrocławia. No i przyjedziemy się. I to na tyle. No nic. Do później. I tu, szanowni widzowie, teraz Wam pokażę po ściągnięciu obudowy i dekodera. To jest ten oryginalny dekoder Roco niby Zimo założony, gdzie nie można wyłączyć czerwonych świateł. I tu mam obok drugi. Tak wcześniej wyglądała płytka w starszym modelu, a tak w nowym. I założę ten dekoder, który ma możliwość wyłączyć światło czerwone. Oczywiście na tym dekoderze nie mam manewrowych, ale można już wyłączyć czerwone światło z tyłu. Także zaraz zaprezentuję. Jeszcze raz pokażę starą płytkę. Tak wyglądała. A tu w tym nowym Roco wygląda tak już płytka. Większy kondensator. Tu mieliśmy mniejszy. Tu jest większy. Może już tak nie będzie Zobaczymy, może tak już nie będzie przerywał po pewnym czasie, jak się te blaszki tam zabrudzą. Nic. Zakładam, przekładam dekodery. Jedziemy dalej, patrzymy. Ok, już mam dekoder dźwiękowy z drugiego Gagarina założony, jak widzieliście. Obudowa na swoim miejscu. Zobaczymy, jak ta maszyna ma silniczek i zobaczycie, że można z tyłu czerwone światła wyłączyć już. Ok, odpalamy maszynkę. Włączamy światła. Od razu ósemeczką Wam pokażę, że mogę wyłączyć. Ciach, ciach. Jeszcze przed podczepieniem wagonów pokażę Wam yy, wagony, gdzie już założyłem wkłady od Mateusza z węglem i przejedziemy się. Tak prezentują się właśnie wagony. Mam nadzieję, że numery będzie widać, to sobie odczytacie. Wungiel już nasypany. Drugi wagon. Numery ma takie. Wkłady idealnie pasują. Pomost i trzeci wagon. Jeszcze Wam pokażę właściwości jezdne. Ok, cały skład podczepiony. No to jedziemy.
Patrz, kochanie, jaki piękny Gagar jedzie. Przecudny. A jakie ładne wagony. Wungiel nam wiozą, ma być mroźna zima. I świateł czerwonych brak. Dziękuję na razie. Taki krótki przejazd. Większy przejazd tego składu, czyli Gagarina i tych y, wagonów zobaczycie na wystawie makiet kolejowej Kargowej, gdzie serdecznie zapraszam dwudziestego pierwszego dwudziestego drugiego lutego. I tam ten skład będzie bardziej rozbudowany i będzie się poruszał po wspaniałych makietach. Także zapraszam do Kargowej na dwudziesty pierwszy dwudziesty drugi jeszcze raz. Pozdrawiam.